Cześć Wam! Witamy serdecznie. dwudziesty pierwszy dzień czerwca. Cieplutko, fajnie. Czasami powiew chłodniejszego wiatru, ale to takie właśnie jest typowe dla lata, które będzie za chwilę. No coś pięknego. My już w ekscytacji. No powiem Wam, że jest bardzo ciężko spakować się w dwie osoby do jednej przyczepki. Zestaw dziesięciu różnych rzeczy na dziesięć dni trzeba umiejętnie spakować. Mamy po dwa kufry z tyłu. No jedna torba w nogach u Haneczki, u mnie pies, bo przecież cały czas biec nie będzie. No ale damy radę, no. Dla tych, co się interesują akumulatorami w takich skuterach elektrycznych, no Hania będzie miała czterdzieści pięć amperogodzin, a ja czterdzieści. Powinno być odwrotnie, ale nie ma jak ich zmieścić. Ale przy tej prędkości ja będziemy jechać, myślę, z piętnaście na godzinę do dwudziestu góra, bo to leśne, jakieś polne drogi też chcemy zaliczać. No to wystarczy. A, polowanie. Zaraz się skończy polowanie na małego zwierza, bo ty będziesz miała duże zwierza w borach tucholskich. <laughs> No. Trasę tak zapropo-, zapromo-, zaproponowałem, <laughs> trasę tak zaprojektowałem, sam początek przynajmniej, zresztą jest to propozycją jakąś moją, naszą, że jedziemy dobre dwadzieścia kilometrów ścieżką rowerową wzdłuż takiej ruchliwej ulicy. Będę się starał w ogóle tak właśnie na bieżąco. Tutaj nie można niczego zaplanować porządnie, bo są czasami, bywają często w zasadzie podpowiedzi przez ludzi. Panie, tamtędy pan nie jedź, tylko przejedź pan tędy, będzie znacznie bliżej. Ale panie, ale po szrocie ja nie mogę. A tam jest bardzo fajne płyty, są niemieckie. Aha, no dobrze. No właśnie, a propos niemieckich płyt i lotniska na przykład. Dzisiaj tydzień od publikacji naszego filmu z Michałem w internetach. No, bez promocji YouTube'a, bez wystawiania go na ołtarze, jedenaście tysięcy odtworzeń i bardzo dobre opinie. No, jest naprawdę z czego się cieszyć, jest duma. Ale wracając do wyprawy. Ale wracając do wyprawy. Jedziemy bez żadnego ciśnienia. Tam, gdzie nam się będzie chciało, tam skręcimy. Chcemy też coś obejrzeć, zobaczyć. Jeszcze raz powtarzam, że dziennie będziemy coś tam z telefoniku wysyłać, ale ja i tak chcę schodzić ze skutera częściej niż zwykle. No zobaczymy, to się tak gada, ale to w praktyce, nie wiem, jest jakoś inaczej. Trochę ponagrywać kamerą. Są fajne obiekty, fajne ciekawostki. Przede wszystkim pejzaże. Gdzieś tam z góry też pod warunkiem, że nie będzie wiatru, bo nie można latać przy wietrze. No i żeby to fajnie właśnie później było fajną pamiątką taki film dla nas.
No i żeby ktoś mógł obejrzeć, że można się fajnie wybrać. Właściwie to można nazwać tanim kosztem, bo czy na rowerach, czy jakimiś skuterami. No i przede wszystkim powoli, że nie tylko trafiasz do punktu B, ale jeszcze po drodze coś widzisz, no, zwiedzasz, a nie się spieszysz. A ja takie osoby właśnie spotykałem. Najbardziej mi w pamięci właśnie został taki dziadek, można powiedzieć, który jechał z Żywca do Malborka rowerem. On miał osiemdziesiąt lat i mówi: panie, ja zostawiam wszystkich w tyle, no, czyli no, że <laughs> ma, ma, ma wszystko gdzieś i jadę odpoczywać. No, w takim tyle, a nie, że jest taki szybki. Ktoś napisał, przepraszam za te ktoś, jak ja mówię ktoś, no to dlatego, że mi jest trudno zapamiętać, czy to była pani Bożena, czy pani Danuta, czy pani Beata, czy Wiktoria. I z pełnym szacunkiem, jak mówię ktoś, to znaczy, że ktoś napisał, ale nie, że ktoś byle kto, tylko właśnie widz, widzka. I że nerwy. No, u nas, u nas jest zawsze spokój. Rzadko kiedy są jakiekolwiek nerwy, no chyba, że nie wiem, no coś się dzieje, płonie las, no to wtedy może by były nerwy. My się nie zdenerwujemy. Ale dziękujemy. No, gdzieś tam wewnętrznie jakiś niepokój może się pojawić, a, a czy wzięliśmy to, a czy tamto, ale rzeczywiście wszystko jest dzisiaj w sklepach. Chodzi o takie rzeczy, których my nie kupimy, a są istotne właśnie dla wyprawy. Później się okaże, że czegoś nie ma. Przed kleszczami jesteśmy trującą mugą zabezpieczeni. Milka ma tabletkę. Ja pomyliłem ostatnio, my rozmawialiśmy o zastrzyku, bo to kontroluje akurat Haneczka. Ona ma tą tabletkę na trzy miesiące, więc akurat się załapuje, jeszcze zostaje z hakiem. I to działa. Ona nie... My jeszcze od samego początku my tak dbamy odpukać, że ona nigdy nie miała jeszcze kleszcza wkręconego. Zawsze zdążyliśmy, oho, łazi, bo fajnie widać na niej. Zresztą miziając, czesając, tuląc, zawsze widać te dranie. Więc to jest akurat fajowe. Co do zimna, no niestety, ale te dziesięć dwanaście stopni to jest dość mało w takim namiocie. Mamy porządne śpiwory. Czasami może zejść temperatura do ośmiu i tak jak dawniej budowano chałupy koło obory przy bydle, żeby właśnie grzało, no to tu mamy <laughs> piecyk pod tytułem Milka, która ma trzydzieści osiem przecież temperatury z hakiem.
Nie wiem, czy dobrze pamiętam, że trzydzieści osiem, tam osiem chyba, ale nie, nie pamiętam. No i jak ona zacznie chuchać, ale fajny kos tam siedzi sobie. A widzicie, już by było co fotografować. Już zeskoczył. No i będziemy tam chuchać, dyszeć, no to w tym namiocie będzie gorąco pewnie. A jak nie, to trochę kuchenką oczywiście z otwartymi drzwiami, żeby się nie zaczadzić. No dobrze, dosyć tego gadania. Piszczy, piszczy. Dobrej, ja chciałem powiedzieć dobrej nocy. <laughs> Dobrej soboty. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia jutro. Dajemy jak znać już gdzieś tam po drodze, że wyjechaliśmy. A może wcześniej jakaś rolka, jak ruszamy. No. Także tutaj mamy ludzi do podlewania kwiatów, bo przecież na balkonie Haneczki kwiatki to by się zapłakała, trzeba zadbać. I ogólnie wszystko jest gotowe. No to do usłyszenia, do zobaczenia. I tym akcentem właśnie Milka też się żegna. <laughs> Pa. Inspirowane czekoladą. Skuter.